Jo, cześć, siemano, jestem Mixu, to jest kolejny odcinek na moim kanale z Minecrafta z widzami. Na Bedwarsach dzisiaj ze mną Predator sześć sześć sześć.
Co, z widzami, z widzami.
No. A myślę...
No, w, w mamie tak sobie.
Dobra, niech będzie inny tytuł. No to niech będzie Bedwars z Mixem i Predatorem.
Okej, no nie wiem, sławny youtuber w teamie, kurde, by bardziej pasowało.
Gram ze sławnym youtuberem, co ma więcej subów.
Znaczy no, <laughs> też tak można. Ja ogólnie mam pod ten, e, bo ja mam rangę budowniczy, więc ja mam pod co? A że tak, że, o, pod tryhardowanie mam.
<laughs>
E, bo mam rangę, mam rangę budowniczy i
No. No i tyle, nie?
czy tam klasę, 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 klasę. Cyk, cyk, cyk.
Więc jeżeli wam się odcinek spodobał, możecie zostawić łapeczkę i wbić na kanał do Predatora.
O tak, byłoby bardzo miło.
Pa, pana chłopa.
Nie wiem, czy ty widziałeś, jakiego Grizzly odwaliłem. Tak dlatego w górę poszło. Znaczy no, friendly, friendly family, e, jakiego ładnego e, Grizzly Bridge'a wybudowałem.
Jak przeżył?
Dobra, ja im naklepię, bo ogarniam gierkę.
To tylko ja mam lagi, czy serwer?
E, serwer ma lagi, wpisz slash lag, to zobaczysz.
No wiem, nie, dwadzieścia pingu ma serwer.
E,
T P S-ów.
wow, mam dziesięć złota od nich, bo, ich, bo im kilka razy naklepałem i całe złoto zawinąłem, schowałem do Ender Chesta i mnie zabili.
Dobra, chodź z kilofem, bo ja nie wziąłem kilofa.
Okej, ja już mam. A, a czy dobrze myślę, że mój linczek będzie w opisie do kanału, czy...
Jak nie zapomnę.
A jak nie zapomnisz, spokojnie, ja ci przypomnę, patrz. Naklepię temu typowi, a ty bierz drugiego. I niszczę beda już.
No dawaj. Chłopie. Wziąłeś się trudniejszego. Ty! Jak mi... Ha, jak mi chamsko.
Przez przypadek, wcale, wcale nie jestem złodziejem, Kili. No nie, co się dzieje?
Ło, ale miałem ścinkę. Dobra.
Ty idź dalej, ja pójdę na żółtych, znaczy na zielonych potem.
A e, jeszcze motyka nie można używać, w sensie e, jest zablokowany.
Znaczy Ninja Bridge i te sprawy, już jestem.
E, cofnęło blok. Gratuluję, Derp.
S, to znaczy no, najlepszy serwer na świecie, macie wbijać i tak dalej, ponieważ mini ty nie będzie.
No, zbieramy na mini ty. Tylko ta, obstawiam, że nie wybijemy się jakby wcześniej powyżej dziewięć, bo trzeba mieć przynajmniej tysiąc, ale wcześniej niektórym dadzą. Ale my nie, raczej nie dostaniemy.
Ogólnie właśnie ja założyłem kanał tylko po to, żeby dostać rangę YouTube, youtubera na tym serwie i tak to właśnie wyszło.
Jakbyś...
Nie mam, ale ja będę ciebie osłaniać, bo tu zielony wraca. O, cholipka, ale mam lagi.
Dobra, go, go. E, zielony, zielony.
Mam cztery diaksy. Mam cztery diaksy, więc nie wiem, co z nimi zrobię. Odłożę na, na razie do skrzynki. Tam będą bezpieczne.
Dobra, chodź, chodź. Co się... Jo. Ej, mam antycheata. Masz T N T?
Nie, ale mam kill off. Yy, żelazny. Wkopałem się i nie mają łóżka.
No nie! Ej, cały czas mam tego antycheata. Nie, cały czas mi się nie odblokował. Nie mogłem ich bić.
Yy, puste. No tak jest, jak się bije dwóch na jednego zawsze.
No właśnie, ja...
Mm, mnie to też, mnie to też wkurza, bo ja mam... Ja umiem drag clicka, taka metoda, że uczciwie mam około dwudziestu C P S-ów i to mnie najbardziej wkurza, jak się bije z kilkoma na raz i wtedy mi się włączą puste.
Właśnie, jak zaczęliśmy ich bić, to drugi raz już nie mogłem ich bić. Tak jakbym bym musiał zginąć. Dobra.
Ej, bo szarż... Ej, raszują. Dobra, Essa, cyk.
Nas?
Nie ma go. No, już go wrzuciłem.
Dobra, dawaj, dawaj, chłopie. Dobra, git. Ale miał rzeczy.
Ja, ja ogólnie to właśnie tak jak mówiłem, też zbieram na minity i brakuje odrobinkę mniej, bo już mam trzysta, minąłem. Teraz cel czterysta.
Ej, już prawie masz, już prawie masz, nie?
No już prawie mam, znaczy no to jest tylko jedna trzecia, no to, to nie jest prawie. Ja pamiętam, jak ja się jarałem setką, jak ja wbiłem stówę, to jedna dziesiąta, wow, już prawie mam. A teraz mam jedną trzecią i w sumie czuję się tak, można powiedzieć, gorzej.
Ja muszę więcej live'ów robić.
Bo teraz jest coraz dłużej, coraz więcej zajmuje wbicie każdego jednego pojedynczego suba. No nie, fuck. Sknokał mnie. Ile masz już killi?
Cztery. <laughs> Bo ty mi pozabierałeś.
Dziesięć. No, zabierałem, jednego zabrałem.
Ale nie, w sensie jak z żółtym się biliśmy, to ja nie mogłem bić.
Hmm. Gdzie ty tak w ogóle jesteś, bo w sumie byś się przydał do pomocy z tymi szarymi. Jak, jaką...
Niszczy morski.
Oni wybudowali jakąś dziwną fortyfikację i nie umiem tam przejść po ich moście.
Tylko mi się... Dobra, e, gdzie jest drugi morski? Masz, masz go?
Nie, bo ja w ogóle do szarych cały czas chodzę.
Dobra.
Ten, ten, M V, ten M V P plus plus w sumie jest całkiem dobry. Znaczy no cały czas mnie knoka. Raz ja go oraz on mnie, więc no, no nie wiem, czy to można nazwać dobrym graczem, który gra na knoka, ale no. Fuck, znowu źle. Jeden szary jest na dia, znaczy na diaksach, na emach i on zaraz pewnie przyniesie jakieś...
Jest. E, nie, nie.
Nie.
Nie gadaj, że nie, nie zniszczyłem beda.
To był taki duży bug, mnie zbagował, myślałem, że serwera wyrzuci, spokojnie.
Dobra. Jest bed. Bo mi bed zlagowało, a ja już zniszczyłem.
To całego derpa zlagował, to był... Derp, kycy. Oczywiście.
Dobra, le lecimy z chłopem. Tak czy... Nie, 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 jeden H P. jeden H P chłopa.
Ej, ej, to co będzie typ, y, typ, tytuł y, najlepsi gracze Bedwarsów? Ja ci mogę dać jakiegoś renderka mojego skina.
Spoko.
Fuck! Nie gadaj, że znowu, nie, tylko nie to. Jest, żyję, jednak nie.
E, tylko gdzie jest morski?
O, ja nie umiem chodzić po tej fortyfikacji, ja nienawidzę, jak ktoś buduje jakieś nie wiadomo jakie mosty. Powinni proste mosty budować.
Dobra, teraz szukamy go.
Tak to, tak to powinno działać. Ja mam trzydzieści złota, więc nie wiem, może jakiś łuk sobie kupię, bo nie mam co z tym robić.
Najpierw go znajdź. Jest morskich.
Jakieś refilki.
Chyba u morskich jest. E, sorry. Szarych. Szarych jest morski. Prawdopodobnie.
Nie no, ja jestem cały czas w bazie.
Dobra, to jedę do szarych. Bo ja go chyba tam widziałem, ale nie jestem pewien. Jesteś?
No jestem cały czas. Eee, teraz wiesz, tak chwila przerwy w bazie, tutaj w piecu postoję, zbieram itemki. Eee, mam sześć silverfishy i wiesz, taktyka na knoka z silverfishami, najgorsza taktyka, ona bardzo irytuje.
Nie.
Eee, tylko trzeba tego, morskiego złapać i ja będę iść przez zielonych do żółtych i tak dalej, a ty idź przez różowych do szarych i tak dalej.
Nie. Przez szarych. No właśnie idę, ale go nie widzę.
I jakoś go musimy dorwać.
Ej, zapytaj się go, gdzie jest. <laughs>
A jakbyś ty widział, co ja nieraz zrobiłem podczas arenek, co, co do pisania z czatem, że to było takie milion I Q plays.
Na środku go nie ma. Tyle ci... Nie, jest na środku, jest. Jest, jest, jest.
Jest na środku, dobra, to ja też zaraz będę. Przynajmniej taką mam nadzieję.
Widzę chłopa. Jest, tak. Patyk? Nie, nie. Dobra, jest. Jest G G. No. Czekaj.
O, to szybko.
Odcinek trwa dziewięć minut, starczy. Starczy. Dziękuję wam za obejrzenie. Jeżeli chcecie więcej odcinków z Predatorem, to załóżmy, że wbijcie, nie wiem, nawet dziesięć łapek w górę. To jest dużo, ale chyba warto, jak chcecie takie du- e, fajne bedwarsy. No i co, wpadajcie do nas na kanały, subskrybujcie.
Szybkie ręce.
Co?
Ej, czemu skill mi nie działa? Ej, skill mi się nie załadował. Derp. Znowu kycyć.
Spokojnie, u mnie działa.
Kycy. A, to dobrze, bo u mnie jestem Steve'kiem.
No. Dobra, to do następnego. Trzymajcie się, cześć!